Cześć! Pytacie mnie, czy warto podjąć praktykę Ho'oponopono i nawet mam pytania, czy warto kontynuować. A ja chciałabym zadać pytanie Tobie, co będzie, jeżeli tej praktyki nie podejmiesz, jak będzie wyglądało Twoje życie i jak będzie wyglądało Twoje życie, jeżeli przerwiesz. Cześć, jestem Kinga Paulina i na moim kanale dzielę się doświadczeniem z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji, relacji w rodzie, ale i nie tylko, bo może i przede wszystkim z nami samymi. No dobrze, no i teraz wróćmy do samej praktyki. Sama praktyka, jak już pamiętacie, już wiecie, to są cztery zwroty. Przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Co te zwroty robią? Te zwroty czyszczą nasze programy, programy nieuświadomione, które nosimy w sobie, nosimy w swojej podświadomości i na ich podstawie lecimy przez życie na tak zwanym autopilocie, myśląc, że decyzje, które podejmujemy, są tak naprawdę nasze, ale nie są, bo wszystkie te decyzje podejmowane są właśnie na podstawie tego, co my mamy tutaj, a tutaj mamy bałagan. Zazwyczaj, nie zawsze. Jak o tym się możesz przekonać, czy masz bałagan, czy nie? Po prostu spójrz na swoje życie, albo jeszcze lepiej, spójrz w ogóle na porządek w twoim domu. Czy porządek, jak wygląda porządek w twoim domu i czy utrzymujesz porządek w twoim domu? Dlatego, że bardzo często ten porządek albo nieporządek w domu to jest odzwierciedlenie tego, co my mamy tutaj. No ale dobrze, wróćmy teraz do tych niewspierających programów, schematów myślowych. Wiemy, że je mamy, tak, bo w pewnych sferach naszego życia, czyli na przykład w relacjach, w miłości, w zdrowiu albo w finansach, coś tam gdzieś zgrzyta, coś się nam nie do końca podoba. To oznacza, że my po prostu nosimy w sobie pewne ograniczające programy, ograniczające wspomnienia, przekonania, na których podstawie idziemy przez życie i co możemy zrobić, to możemy je wykasować, żeby żyło nam się lepiej. A jak je wykasujemy? Wykasujemy właśnie praktyką Ho'oponopono, czyli powtarzając jak Katarynka, przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Tak, to są te cztery magiczne zwroty. Dziś chcę Wam powiedzieć bardzo pokrótce, a właściwie w kilku krokach dać Wam taki mini przewodnik, jak praktykować. Dlaczego mini przewodnik? Dlaczego ja nie chcę się rozwodzić nad tym? Słuchajcie, ja nie chcę się rozwodzić nad tym, dlatego że Ty masz w sobie moc, tak samo jak ja. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że Ty bierzesz odpowiedzialność za swoje życie, tak? I że po prostu podejmujesz decyzję, że chcesz coś zrobić i to robisz. A czasem my potrzebujemy wyłączyć pytania z poziomu ego, co, gdzie, jak, kiedy, ile razy, bo to są pytania z poziomu ego, tak? Potrzebujemy zaufać, po prostu otworzyć się na coś i zaufać. Tak jak małe dziecko. Małe dziecko, gdy uczy się czegoś, to po prostu obserwuje, widzi i naśladuje, powtarza, tak? Robi to samo. I my czasem powinniśmy właśnie, powinniśmy z-, stać się ponownie jak to małe dziecko, tak? Wyłączamy pytania z poziomu ego. Nie musimy wszystkiego rozumieć, tak? Nie musimy wszystkiego rozumieć. Po prostu pozwalamy sobie, pobawmy się, tak? Zastanówmy się, dobrze, co by było gdyby? No dobrze, co by było, gdyby ja bym, gdybym zaczęła właśnie stosować Ho'oponopono, powtarzać te cztery zwroty, przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham cię. Pozwól sobie na to, dlatego że to wtedy właśnie zaczynają dziać się cuda, jeżeli my sobie pozwolimy na to, żeby te cuda się działy, bo czasem jesteśmy jak te konie w zaprzęgu, o których ja już mówiłam, klapki na oczach, tak? Musimy wszystko rozumieć, mieć rozrysowane, rozpisane, bo jeżeli nie zrozumiemy, to nie działa. Nie zawsze tak jest, tak? Po prostu trzeba być otwartym na coś nowego. Więc dlatego dziś będzie mini przewodnik, a mianowicie pierwsza rzecz i najważniejsza w Ho'oponopono, bierzemy pełną odpowiedzialność za to, co pojawia się w naszym życiu, tak? Czy ja biorę odpowiedzialność za to, że stoję w korku dwie godziny? Nie. Ale co pojawia się we mnie, gdy ja stoję w tym korku? Może złość, może frustracja, może przygnębienie, może zmęczenie, zniechęcenie. To, co się pojawia we mnie, ja za to biorę odpowiedzialność i to czyszczę dzięki praktyce Ho'oponopono. Czyli po pierwsze, bierzemy pełną odpowiedzialność za wszystko, co się pojawia. Po drugie, czy ja mam się skupiać na tych tak zwanych problemach, które ja chcę rozwiązać dzięki Ho'oponopono? Więc tak, jeżeli podczas praktyki Ho'oponopono pojawiają się u Ciebie jakieś negatywne czy niewspierające myśli, pozwalamy sobie na to. Pozwalamy, nie negujemy. Dlaczego? Dlatego, że pewne emocje my mamy zapisane, zamrożone w ciele i one potrzebują wyjść, tak? Ja też już o tym mówiłam, że pierwsze dwa miesiące praktyki dla mnie były raczej e, smutne. Co to oznaczało w praktyce? Słuchajcie, no dużo płaczu, bo te wszystkie emocje, które były we mnie zapisane, one potrzebowały ze mnie wyjść. I myślicie, że jak ja praktykowałam, to ja skupiałam się na tym, żeby o teraz nie myśleć o tym smutku? Nie! Ja właśnie pozwoliłam mu być, pozwoliłam go zobaczyć, e, pozwoliłam sobie go zobaczyć, dotknąć po to, żeby go uwolnić, tak? Więc nie opieramy się, druga rzecz, nie opieramy się emocjom, które się u nas pojawiają, tak? Ani tym natrętnym myślom. Niech się pojawiają. My skupiamy się na recytowaniu. Przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham cię.
Czyli po pierwsze, odpowiedzialność pełna za wszystko, co się pojawia. Druga rzecz, pozwalamy, czy to są natrętne myśli, czy jakieś emocje trudne, my pozwalamy, żeby, pozwalamy sobie je zobaczyć, pozwalamy im być. Wiecie dlaczego? Dlatego, że dzięki tym natrętnym myślom, czy dzięki tej emocji jakiejś mocnej, silnej, to my tak naprawdę mamy szansę właśnie uleczyć to bolesne wspomnienie, także bądźmy im wdzięczna. I trzecia rzecz, o którą też padło pytanie, a mianowicie jak pomóc komuś innemu, tak? Na przykład ktoś w rodzinie choruje, no i ja chciałabym pomóc. I tutaj bardzo ważna rzecz, my pamiętamy, że każdy z nas ma swoją drogę, swoją ścieżkę życia, tak? Przyszliśmy tu z jakimś planem. To jest bardzo ważne. Druga rzecz bardzo ważna to jest to, że jeżeli ja komuś pomagam, a ta osoba nie poprosiła mnie o pomoc, to ja tym samym tej osobie odbieram moc sprawczą, a mianowicie nie wierzę, że ta osoba jest sobie w stanie sama pomóc. Tak, nie wierz mi na słowo, sama wypróbuj. Więc zastanów się teraz, czy jeżeli ktoś w twoim otoczeniu choruje, na przykład starsza mama, tak, i ty chcesz jej pomóc, to ty jakby z, z intencją pomagania mamie, ty tak naprawdę odbierasz jej moc tego, żeby ona sobie sama z tym poradziła. Ale co możemy zrobić z poziomu Ho'oponopono? Oczywiście możemy zrobić bardzo wiele, bo załóżmy, że ta choroba mamy w nas powoduje pewne emocje, pewne uczucia. Co ta choroba wzbudza w nas? Może właśnie jest to niemoc, tak? Jest to nasza ukochana mama, chcemy pomóc, nie wiemy jak, nie wiemy co zrobić. Więc może być to niemoc. Może być to złość, wściekłość na przykład, tak? Bo teraz trzeba się mamą zająć, a ja mam inne plany, chcę sobie polecieć na, e, nie wiem, do Egiptu. <laughs> Więc obserwuj, co pojawia się w tobie w związku z tym, że mama choruje. Co w tobie się pojawia. I ty czyścisz dzięki Ho'oponopono wszystko to, co pojawia się w tobie, tak? Czy to sprawi, że mama za pięć dni wyzdrowieje? Nie wiem. Ty też nie wiesz, dlatego że mama ma swój plan na życie, swoją ścieżkę, tak? Swoją misję do wypełnienia. Więc my nie wiemy, co się stanie, ale pracujemy nad wszystkim tym, co pojawia się w nas i to oczywiście przekłada się na rzeczywistość, tak? Czyli oczywiście, że przełoży się na mamę i sama o tym się przekonaj. Oczywiście nie wierz mi na słowo, ale tak jak powiedziałam, czy to oznacza, że mama za pięć dni wyzdrowieje? Ja nie wiem. Nie wiem, co się stanie. My w Ho'oponopono Z zaufaniem, z ufnością podejmujemy tą praktykę po to, żeby pozwolić boskości działać, tak? A ta boskość wie, co jest dla nas najlepsze i dla nas, dla tego wszyscy, dla tych wszystkich, którzy nas otaczają, bo my z naszej perspektywy, z perspektywy ego, z tej perspektywy trzy D, my nie wiemy, co tak naprawdę jest dla nas najlepsze. Nam się wydaje, że my wiemy, tak? Bo znowu mówimy przez pryzmat swoich doświadczeń, przez pryzmat programów, które w sobie nosimy. A w Ho'oponopono chodzi też o zaufanie. Czyli jeszcze raz, szybko podsumowując, trzy rzeczy bardzo ważne. Pierwsza rzecz, bierzemy pełną odpowiedzialność za to, co się pojawia w nas w związku z sytuacją zaistniałą na zewnątrz. Druga rzecz, słuchajcie, zapomniałam, co było drugą rzeczą. <laughs> Przeskoczę do trzeciej rzeczy. Trzecia rzecz, możemy komuś innemu pomóc, ale w jaki sposób my praktykujemy na sobie, na tym, pracujemy na tym, co u nas się pojawia. A tak, już wracam do drugiej rzeczy. A druga rzecz, my pozwalamy tym niewspierającym emocjom, tak, czy na pozór negatywnym rzeczom pojawić się i wręcz je obejmujemy. Jesteśmy wdzięczne, że one się pojawiły, bo właśnie dzięki nim my wiemy, że to bolesne wspomnienie w sobie nosimy. Także my nie opieramy się im na pewno, dlatego że opór powoduje to, że coś się umacnia, tak? What you resist, it persists. Mam nadzieję, że ten mini przewodnik Wam pomógł dziś. Zapraszam oczywiście do komentowania. Zapraszam Was również na moją stronę kinga paulina kropka com, gdzie w moich książkach znajdziecie więcej treści, nie tylko w temacie Ho'oponopono, ale w temacie jak odzyskać moc i zacząć żyć życiem, na jakie zasługujemy i życiem naszych marzeń. Także na dziś pozostawiam Was z praktyką Ho'oponopono. Przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. I dziękuję za Twój czas i do usłyszenia.